Kajtek, czy chciałbyś coś powiedzieć mamie?
Nie.
<laughs> Nie no, jak to nie?
Jestem wykończony.
Który granat był bardziej wybuchowy? <laughs> Co? Zadni? Pośredni czy ten tutaj skrajny, na którym siedzisz?
Zadni. Zad.
Zadni.
Zad.
No dobrze. To koniec. Zrobimy panoramkę słowacki. A tam widać daleko schronisko w Dolinie Pięciu Stawów Polskich i zejście z niego do Doliny Roztoki. A tam widać Orlą Perć, Kozi Wierch. A tam Czarny Staw, do którego będziemy schodzić. A tam daleko Gąsienicowa i nasze schronisko jak się nazywa? Dzisiejsze?
Murowaniec.
Tak jest.